I witajcie na kanale Jureckie Klocki. Dzisiaj bierzemy się za kolejną moją budowlę. Więc zapraszam do subskrybowania, polubiania, udostępniania i bierzmy się za to. Oczywiście na pierwszy rzut oka rzuca się tutaj tyranozaur. On też występował w moim wczorajszym odcinku. Jeśli nie widziałeś, nie widziałaś, to zapraszam. A więc budowla, makieta przedstawia nie scenę faktycznie, tylko moją wymyśloną scenę z Jurassic Park albo World, trudno mi powiedzieć. W klimacie post-apo mniej więcej tutaj są, to jest zrobione mniej więcej w klimacie post-apo. Mamy tutaj laboratorium, z którego Velociraptor idzie po swoje dziecko. Tutaj jest klatka z małym raptorem. Ogólnie tak się prezentuje od środka to laboratorium. To jest jakaś wybita szyba, inkubator pusty, zieleń, komputer. Tutaj natomiast mamy pteranodona i jego gniazdo. Mamy T-Rexa, tyranozaura, który też przyszedł po swoje dziecko. Dziecko T-Rexa akurat się znajduje tutaj pod spodem, jest w takiej samej klatce. Mamy też Baryonyxa, który goni jednego z pracowników, bo pracownik ma jajo. Tutaj pracownicy, strażnicy. Tutaj Dilofozaur chce napluć na strażnika. I w zasadzie to by było na tyle. Jeśli makieta Wam się podoba, to zostawcie komentarz. Polubcie, zasubskrybujcie. Zapraszam Was też na moje inne filmy. No i do zobaczenia.